Hardangerjøkulen. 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 Dobra. Hardangerjøkulen. Lodowiec. Hardangerjøkulen jest to szósty co do wielkości lodowiec w kontynentalnej części Norwegii, położony na terenie gmin Eidfjord i Ulvik. Leży na Hardangerviddzie. Jest to lodowiec kozacki i jutro na niego idziemy. Chyba idziemy. Chuj, zobaczy. Może się uda. Pójdziemy w jego stronę. Będzie kozacko. Idziemy. <laughs> Ciężko. Droga nie taka łatwa, ale się zabieram już za rozkładanie namiotu. I co? Kij wie, czy mi się uda tam dojść jutro, bo w niedzielę ma od rana padać deszcz. I w sumie to nie wiem, czy nie zrobić tak, że sobie ten namiot tutaj zostawię. I jak zdążę, to wrócę tutaj na noc. Wtedy w niedzielę w deszczu będę szedł już nie tak daleko, bo to jest tylko 2 km drogi. I co? Będę musiał chyba jutro biec tam, żeby w ogóle zdążyć i to zobaczyć. Dobra, rozkładam. Kozacko. I pyk, pięknie.
A chuj, jednak zwijam. Uff. Ciężko. Która jest godzina? 11:25. A do lodowca zostało jakieś, o kurde, 9 kilometrów. Teraz od 9 zrobiłem jakieś 5, 6, o kurde, to 4 godziny. 6. <laughs> To ciężka matematyka, chyba muszę sobie najpierw zjeść. Mięsko ze smalczykiem. Pachnie kozacko. Chlebek wiejski i jeszcze herbatka. Na mięsko nałożymy nożowidelco łyżką. Dobra. 9 km do lodowca. I za 5 godzin, już o 12, 4 godziny, 2 godziny, to jutro 4 godziny, od 9, ciężka matematyka, 5, 6, 11:25, o kurde, 11, 6, 5,5, 9 km. Dużo obliczeń. No ale dobra, próbujemy, zobaczymy. 15:30, no i idę, zobaczymy teraz, gdzie dojdę do 15, było 15, yerba. To są drzewa.
Dobra. Faktyczne podejście do lodowca zaczyna się właśnie tutaj, za tym mostem. Jeśli tam będzie takie skrzyżowanie, to może w sumie to tam pójdę. To dopiero tu się zaczyna ta droga na lodowiec. Idzie przez tamtą dolinę gdzieś. <laughs> Ja mówię, że nigdy nie byłem. Kurde, to tutaj dopiero jest odbita na ten lodowiec. Jasne. Idę dopiero chwilkę tą drogą, a już zaczynam nie mieć nic sił. Już mi się nie chce ujęć aparatem robić. Lodowca nie widać. I idziemy powoli do przodu. Zobaczymy, gdzie będziemy o 16. I chyba dopiero wtedy będzie yerba. Dobrze, jest w miarę wcześniej i tak. Bo jakbym taki kryzys miał o 17, 18, to była katastrofa. Nawet nie wiem, gdzie iść. Wow. Kurwa, tam szlak jest tam na dole. Trzeba iść. Tak. A, no. No, zaczyna się chyba czas na przerwę. Bo to takie gubienie szlaku to nie wróży dobrze. Woda lodowcowa. Trochę mętna. Niby można pić, ale niby też można dostać od tego kamienie nerkowe. <laughs> Zobaczę, może być jakaś inna. No, to sprawa wygląda tak. Tutaj jest szlak do Finse, on leci wzdłuż lodowca. Daleko od lodowca. A mój szlak idzie tędy niby. Ho! Trzeba pomyśleć. Zrobić to chyba yerbę albo to. A nie, nie ma wody. A, no to nie wiem, trzeba szukać wody. Woda. Idę dalej ścieżką, która nie idzie na lodowiec. Poszukam wody, siądę, zrobię yerbę.
Dobra, to tyle. Bliżej już tym razem nie podejdę. Niestety, ale jutro ma padać w chuj deszczu. Masakra, poza tym nie mam siły. Straciłem takie morale, chęci. Nie, chęci są w sumie, ale siły już nie ma. Że tam w ogóle przy moście, gdzie niby skąd miał iść szlak na ten lodowiec, to nie było nic. Takie na dziko przejście. No jest lipa, mam całe mokre buty. Zimno mi, a jednocześnie się pocę, jak idę z plecakiem. No ale to jeszcze jest 5 km drogi, to się wydaje, że jest blisko. No właśnie najgorsze jest to, że nawet takie siły psychiczne się skończyły takie. Ale fajnie właśnie tak sobie poznać swoje granice. No i ja czuję, że tu się zbliżyłem trochę do tej granicy. No, ale widoczki piękne, kozacko tu jest. Wszędzie ta rzeka tutaj sobie tak płynie, może jeszcze jakieś ujęcie zrobię. Tutaj jakaś rzeczka, z której wziąłem to picie, wodę <coughs> i yerbę. Lodowiec. Jo, ale to jest kurde jednak przerażające i piękne. Jest pięknie. Owce jakieś se łażą. Strumyki, jeziorka. Chociaż krajobraz jest taki jednolity dosyć, że cały czas właśnie te skały, bagna, kamienie luźne, nieluźne, skały, bagna, jeziorka. Ale jest fajnie. Zdrówko, za lodowiec, następnym razem. Następnym razem się uda. Lepiej se zawrócić i jeszcze móc tu wrócić, niż tam ryzykować i iść i się zniechęcić, później się nie będzie chciało wracać. A tak lodowiec jeszcze nie ucieknie, aż tak szybko nie topnieje. Chociaż jak stopnieje, to później będzie trochę dalej. Ale kozacka yerba. <laughs> Dobra, koniec tego nagrywania. Ja muszę iść szukać miejsca do spania. <laughs> No, zawijam się. 16:30, rozpoczynamy odwrót. Trochę smutno, no ale trudno. Następnym razem.
Kurde, jest kozacko.
Did you ever want it? Did you want it back? Oh my, it tears me apart. Did you ever fight it? All of the pain, so much pride.
W ogóle jakoś lepiej się teraz czuję. Się okazało, że po prostu czułem taki dyskomfort nawet samym tym, że ja się cały czas oddalam jakby od miejsca tego i nie wiem, ile czasu będę wracał. Im dalej zrobię dzisiaj, im więcej kroków dzisiaj zrobię, tym mniej będę jutro w tym deszczu szedł. I to jest takie, nie wiem, jakaś taka lepsza trochę myśl dla mnie. I mi się lepiej wchodzi.
In my heart, in this cold heart, I can live or I can die. I believe if I just try.
I wracamy. Woo! Jest! O kurde. <laughs> Nie widziałem progu. Jest! Kozacko. Idziemy.
Did you ever notice
Mączka lodowcowa. To jest to, co odpowiada za kolor tej wody. Tutaj jest akurat szare, w sensie nie jest takie ładne seledynowe, ale jest z lodowca i można sobie to wziąć. Pamiątka po lodowcu. Piasek. No. Teraz to chyba nawet te nie pomogły. <laughs> Najgorsze jest to, że spadł mi też aparat, chyba się nie potłukł, ale spadł dekiel od obiektywu, który leży po drugiej stronie i muszę po niego się wrócić. Kozacko. Idę.
I can't stand myself. And I know in my heart, in this cold heart, I can live or I can die. I believe if I just try, you believe in you and I. In my heart, in this cold heart, I can live or I can die.
I believe if I just try, you believe in you and I. In you and I. In you and I. In you and I. In you and I.
Jest piąta. Już pada. I co? I wstaję. Piję kawę. Zabijam się, nie wiem jeszcze jak i idę na samochód. Wow, ale to jest klimatycznie. Dzisiaj same lać normalnie tak cały czas fest. No. No, także tego. Kitram się, idę w worku, więc będzie git. No, ale fajnie. Pięknie. Pachnie. Już niedaleko. Szybkie mycie butów. No i zaraz spadły. Snówki.